Podczas piątego posiedzenia Senatu Izba przeprowadziła debatę nad ustawą budżetową na dwa tysiące dwudziesty rok. W jej trakcie senatorowie Koalicji Obywatelskiej zgłosili aż dziewięćdziesiąt pięć poprawek. Były to głównie wnioski o charakterze regionalnym dotyczące finansowania inwestycji infrastrukturalnych. Izba rozpatrzyła ustawę o zmianie ustawy o transporcie kolejowym oraz niektórych innych ustaw, dostosowując przepisy krajowe do prawa unijnego w zakresie konkurencyjności przewozów kolejowych. Senatorowie zapoznali się ponadto z informacją o działalności Rzecznika Praw Obywatelskich oraz o stanie przestrzegania wolności i praw człowieka i obywatela w roku dwa tysiące osiemnastym. Na wniosek senator Beaty Małeckiej-Libery porządek posiedzenia został rozszerzony o informację ministra zdrowia w sprawie rozprzestrzeniania się koronawirusa. Podczas posiedzenia odbyły się również konferencje prasowe. Senatorowie poruszali tematy związane między innymi z ochroną zdrowia, w tym onkologią, autyzmem wśród dzieci i najczęściej komentowanym koronawirusem. Odnosili się również do kwestii samorządowych, jak i przyszłych stosunków Unii Europejskiej ze Zjednoczonym Królestwem. Izba podjęła uchwałę w obronie niezawisłości sędziów i niezależności wymiaru sprawiedliwości. W jej treści Senat domaga się zaprzestania represji wobec sędziów, poszanowania niezawisłości sędziowskiej i niezależności sądów oraz politycznych ingerencji w instytucje sądownicze.